Typowa wizyta w sklepie. Na, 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 na. O my God, ile tu rzeczy. Dobra, stara, ja biorę popcorn, a ty bierzesz kość. Ale stara, ty dobrze wiesz, że ja nie lubię kości. Trudno, bierzesz kość. Wiesz co, stara, skoro taka jesteś, to weź sobie swój popcorn, bo ja biorę sobie ryby. Sorry, jednak możesz sobie wziąć popcorn, ale ja biorę rybę. Jaki fajny misiu. A to co? Dobra, biorę tę rybę. Wow! Zuzia, czekaj. Na, na, na. Ile słodyczy, ile picia. Ale słodki misio. Spokojnie, misiu, będziesz teraz bezpieczny. Mama, co tam, Zuzia? Mogę tego misia? Ale nie pamiętasz, co ci wczoraj kupiłam? No pamiętam, kupiłaś mi piłeczkę. No popatrz na jakie ma fajne oczy. I jakie słodziutkie. <laughs> Tak. Dobrze, weź go sobie. A ja pójdę po coś słodkiego. O, ile tu rzeczy. Ej! Ej, gdzie jest mój misiu? O nie. Hej, oddawaj mojego misia. To był mój misiu, a ty mi go zabrałaś. Chodź, misiu, teraz będziesz bezpieczny. Jakieś obce dziecko cię zabrało. Hej, mój misiu! Mamo! Ach, co znowu? Ach, przepraszam, dziecko, ale to jest bardzo śliska podłoga. Mamo, nie dość, że się przez ciebie przewróciłam, to jeszcze dziewczynka mi zabrała mojego misia. Ach, daj się spokój. Ja się tak łatwo nie poddam. Mój misio, pysio. Prawie jakaś cię dziewczynka zabrała, a to ja cię pierwsza znalazłam. A tak! Ej, to mój misiu. To na 100% nie jest twój z domu. Pewnie mi go po prostu ukradłaś, zobaczyłaś go, byłaś zazdrosna i mi go zabrałaś. Oddawaj mojego misia. Nieprawda, pierwszy go zobaczyłem, przez przypadek go tutaj zostawiłem. Więc to jest mój miś. A to co za misio? Jaki słodki. To był mój miś, nie, bo mój, mój, mój. Zaraz, a gdzie miś? Hej, patrz, ktoś nam mi zabrał misia. Hej, ja tak łatwo się nie poddaję, to jest mój miś. To jest mój misio. Nie, bo mój, mój. Nie, bo mój, pierwszy go znalazłam.
Ech. Mój misio, nie, bo mój, mój! Mój biedny misio. Chodź, dam ci się na kucu, głupi. Poproszę tego misia. Dobrze. Petcoin poproszę. Proszę. Dziękuję. Proszę, oto pański miś. Jej, mój misio, ała. Wszystko okej, do widzenia. Hej! Hej, a gdzie jest miś? Ta dziewczynka go nam zabrała. Trzeba go poszukać. Ja go znajdę pierwszy. Zuzia, wszędzie się szukałam. Co to za hałas? Chodź, idziemy. Tu nic fajnego nie ma na promocji. Ale mamo. Nie, mamo, tylko idziemy. <laughs> Dzień dobry, poprosimy to. Okej. Poproszę 5 petcoinów. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Ło! Stary, czekaj. Stara, wiesz, gdzie oni są? Nie, nie wiem. Dobra, widzę ich. Stary, wolniej, mieliśmy tylko jakieś przysmaki znaleźć. Oj, no już, tylko patrzyłem sobie, jakie są picia. Idziesz? Idę, idę. Ej, ale czekaj na dziewczyny. No właśnie, mógłbyś poczekać. Ja czekam, to on nie czeka. Ale na mnie nikt nie czeka. O no Jezu, nic nie widzę. O mój Boże, pick me girl. Dobra, to co, Adrian, bierzemy te kości? Ej, ale dla mnie też coś zostawcie. Spokojnie, nie będę brała żadnej kości, skoro jestem kotem. Wezmę jakieś frytki czy coś, albo lody. Ty moja besties. <laughs> Hej, uważaj, co robisz? <laughs> Przepraszam. <laughs> Ej, chłopacy, tak? Podacie mi frytki? No jasne. Proszę, masz. Ej, a dla mnie też coś zrobisz? A to chcesz? Zdejmiesz mi chrupka kość? A co, nie dosięgasz? O mój Boże, ale przecież ty to będziesz jadła przez 2 miesiące. Czemu jesteś taki dla niej wredny? Sądziłam, że jesteś bardzo miły, ale jednak się myliłam. Idę stąd. Czekaj, sorry. Przepraszam cię, Rosji. Wybaczam ci, ale żeby takie rzeczy się działy ostatni raz. To coś byś chciała? No, tego chrupka, kość. No, o kształcie kości. Tego? Tak. Proszę, to dla ciebie. Dziękuję. Nie było trzeba. No to najpierw się awanturujesz, że nic ci nie podaję, a teraz mówisz, że nie było trzeba. To zdecyduj się w końcu, kobieto. Dobra, już, stary, cicho, masz. A ty masz to? I idziemy.
Idziecie? No tak. Trzy koście, jeden chrupek i <coughs> frytki. Dobrze, to będzie 10 petcoinów. Kurczę, stary, zapomniałem coiny. A no naprawdę, stary, ja nic nie mam. Na mnie nie patrzcie, ja też nic nie mam. Nie mam żadnych pieniędzy. I za was wszystko musicie robić sama. Proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Co mam wybrać? Dobra, to będzie łatwe. Dzień dobry, proszę to. Dziecko, ile ty masz lat? 13. Przepraszam, ale nie mogę ci sprzedać piwa. Ale to jest napisane orężada Helena. Bo tak to się... Ty skład czytasz. To co tam robi orężada Helena? Ach, tak czasami jest. A teraz proszę to odłożyć, bo nie jesteś pełnoletni, żeby pić piwo. A ma pan jakąś orężadę? Zobaczmy. Mleko, lemoniada, Sprite. Nie. A nie. Proszę, oto orężada. O, dziękuję. Ile? Jeden petcoin. Proszę. Dziękuję. Do widzenia. Gdzie pan jest? Tu. A, no tak. Do widzenia. O, moje jeszcze picie. <laughs> Ale ze mnie gapa. Do widzenia. Koniec.